60. Krakowski Festiwal Filmowy otworzył w niedzielę, 31 maja, film Pawła Ferdka Pollywood. Jest to opowieść o podróży do USA śladami założycieli Hollywood, Samuela Goldwyna, Louisa B. Mayera, czy braci Warner. Ze względu na pandemię koronawirusa tegoroczna, jubileuszowa edycja festiwalu odbywa się całkowicie online. Filmy są dostępne na stronie wydarzenia. Nie jest to jednak wideo na życzenie, projekcje odbywają się zgodnie z programem festiwalu. Zaplanowane spotkania z twórcami będą transmitowane w mediach społecznościowych. Ten festiwal jest szczególny, bo jubileuszowy, ale nie będzie 60 tortów przy pobliskim skwerze Andrzeja Wajdy, nie będzie toastów ani koncertów w Teatrze im. Juliusza Słowackiego, ale będzie piękny program, nad którym pracowaliśmy przez ostatnie 6 miesięcy, powiedział podczas ceremonii otwarcia dyrektor Krakowskiego Festiwalu Filmowego, Krzysztof Gierat. Prezydent Krakowa, Jacek Majchrowski, zaznaczył, że Krakowski Festiwal jest wydarzeniem, które nie potrzebuje żadnej rekomendacji. Krakowski Festiwal Filmowy to spacery po mieście. Online to nie tylko jeden z najstarszych, ale też najważniejszych i najlepszych festiwali tego typu na świecie. To miejsce debiutu wielu wybitnych reżyserów. To historia polskiego dokumentu, to coś, co śmiało można nazwać ikoną polskiego filmu, dodał włodarz miasta. Tegoroczna edycja skupia się na duńskiej kinematografii, w ramach specjalnej festiwalowej sekcji Focus. Na Danie zaprezentowane zostaną krótkometrażowe filmy oraz dokumenty z tego właśnie kraju. Ponadto widzowie będą mogli zapoznać się z duńskimi filmami dla dzieci i młodzieży. Starsi odbiorcy z kolei będą mogli wybrać spośród kina studenckiego. Nagrodę Smoka Smoków otrzyma Peter Forgacs, węgierski dokumentalista i artysta multimedialny. Nagroda będzie przyznana we wtorek, 2 czerwca. Jan Komasa, reżyser Bożego Ciała, które było nominowane do Oscara, został przewodniczącym Międzynarodowego Konkursu Krótkometrażowego.
Jeżeli zaś chodzi o międzynarodowy konkurs Doc Film Music, to głównym oceniającym jest Stephen Nomura Schible, współproducent nagrodzonego Oscarem dzieła Między słowami Sofii Coppoli. Ceremonia wręczenia nagród odbędzie się w sobotę, 6 czerwca. Przewodniczącym jury Międzynarodowego Konkursu Dokumentalnego został Łukasz Żal, który był dwukrotnie nominowany do Oscara za Idę i Zimną wojnę Pawła Pawlikowskiego. Najlepsze filmy rodzimych twórców w konkursie polskim wybierze zaś jury, którego pracą pokieruje Magdalena Łazarkiewicz. Krakowski Festiwal Filmowy skupia artystów z całego świata. Tegoroczna edycja będzie wyjątkowa, odbędzie się całkowicie internetowo. Ponad 150 organizatorów filmowych festiwali z całego świata będzie miało możliwość wybrać się na wirtualny spacer po Krakowie. Źródło: Interia. Następny artykuł.